Być albo nie być. Oto jest pytanie. Jest li w istocie szlachetniejszą rzeczą znosić pociski zawistnego losu, czy też stawiwszy czoło morzu nędzy przez opór wybrnąć z niego, umrzeć, zasnąć na tym koniec.
Oj, kończ ten pacierz i skacz. Wszyscy chcą się topić.
Ale ja nie wiem, czy mi się uda. Pechowy jestem.
Żadna rewelacja. Szczęściarz by tu nie stał. No skacz, bo ratownik przyjdzie. No.
Już czwarty raz dzisiaj próbuję. Za pierwszym razem jakieś świństwo z budowy wziąłem. Po wodzie pływało. Za drugim razem grunt za duży ustawiłem, znaczy sznurek za długi. Kamień na dnie, a ja jak boja po wodzie pływałem. Za trzecim razem skakałem z mostu, wpadłem na barkę, trafiłem w kapitana. O małom go nie zabił. Pomyśl, przecież mógłbym dożywocie dostać.
A ty próbowałeś się powiesić? Bo wiesz, co ma wisieć, nie utonie.
Wieszałem się. Na sznurku spółdzielni lepsza przyszłość. Trzy tygodnie w gipsie.
To może trzeba było na torach się położyć.
A spróbuj, jak dwieście czterdzieści minut opóźnienia.
To pod auto się rzucić.
Za blacharkę płaciłem.
Trucizną.
Astma mi przeszła.
Słuchaj, a, a niebezpieczne miejsca na budowie?
Nie no, mi to mówisz. Kochany, ile ja się już po budowach nachodziłem. Chociaż raz o mały włos by mi się udało, bo worek cementu spadł mi na głowę. Ale luzem. W końcu z tego wszystkiego to ja już nawet na dyskotekę poszedłem i jak nie dam w mordę bramkarzowi!
I co?
Wpuścił mnie! W końcu w tej desperacji podchodzę do policjanta i mówię: kochanieńki, masz spluwę, masz sto tysięcy, zastrzel.
Zastrzelił?
Spałował. No czy to jest uczciwe za sto tysięcy tylko spałować?
No, moim zdaniem nie.
A hultaje! Mam was! Mam was! Ja wam się potopię! Ja wam się potopię! Przychodzą tu od takiego do takiego na moją sadzawkę się topić. Jakby nie mogli spokojnie z głodu umrzeć. Ja już się z kataru wyleczyć nie mogę. Niedługo to mi błona pławna między palcami wyrośnie. No żyć mi nie dają.
Żyć albo nie żyć, o to jest...
Hamlet! To znowu ty? Jak ja cię nie lubię!
Ale my tylko tak na spacer, na świeże powietrze.
A to co? Breloczki może, co? Wyrzucić mi to natychmiast! Nie do wody!
No to gdzie?
Jak to gdzie? Tam gdzie zawsze. Na pryzmę.
Ludzie, ja nie jestem taki zły, naprawdę. Oni przychodzą się i topią. No, no nikomu dzisiaj nie, nie dogodzisz. No dziewczyna go rzuciła, topi się. Ożenił się, topi się. Nikt się nim nie interesuje, topi się. Zaczęto się nim interesować, to samo. A nie można inaczej? O, proszę bardzo, można! Wycieczka nauczycieli z Łodzi. Stoją zdyscyplinowana grupa po kolei na molo, znakomicie znają przepisy, wszystko jest elegancko.
Panie ratunkowy, gdzie my mamy wyrzucić te kamienie?
Co? No, na pryzmę! Hamlet wie gdzie.
Nie ma pryzmy.
Nie ma pryzmy, tak? Nie ma. A gdzie jest?
Skaczę razem z wycieczką do wody.
Nie.
Tak.
Nie! Nie!